Szczęść Boże, witam Was serdecznie i pozdrawiam. Już na początek muszę powiedzieć, że bardzo ucieszył mnie, ale też dotknął <clears throat> refren dzisiejszego psalmu. Słowem Bożym żyjemy jak chlebem. Moi drodzy, i tak sobie myślę nad tymi słowami, się zastanawiam, czy faktycznie tak jest, czy faktycznie Słowem Bożym żyjemy jak chlebem. Ile kromek chleba w ciągu dnia musimy zjeść, aby żyć, ile zjadamy kromek chleba, a ile zdań Pisma Świętego w ciągu dnia czytamy. Budzi we mnie taka refleksja, czy naprawdę Słowem Bożym żyjemy jak chlebem, czy też są to tylko puste słowa, które wyśpiewujemy w dzisiejszym psalmie. To jest dla mnie taka pierwsza refleksja. Słowo Boże niewątpliwie jest dla nas chlebem życia. Jest chlebem, którego my potrzebujemy. I słuchając dzisiejszej Ewangelii, kiedy widzimy Pana Jezusa, który powołuje celnika Mateusza, wchodzi do komory celnej, staje przed komorą celną, nie po to, żeby zobaczyć, jak tam wygląda, żeby zobaczyć, jak Mateusz żyje, co on robi, bo Jezus doskonale to wie. On przychodzi, by Mateusza powołać, by celnika powołać i Mateusz idzie za nim. Dalej ewangelista opisuje, że Jezus zasiada do stołu z celnikami i grzesznikami, na co dziwią się uczeni w piśmie i faryzeusze. A Jezus tłumaczy: nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników, bo lekarza potrzebują nie ci, którzy są zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. I moi drodzy, i słowo Jezusa, to słowo pójdzie za mną. Kolejne słowa, które Jezus wypowiadał przy stole z grzesznikami i celnikami, no bo przecież nie milczał. Te słowa sprawiają przemianę, dają Mateuszowi życie, nowe życie. Staje się uczniem Pana Jezusa. Co więcej, staje się ewangelistą. Dziś czytamy jego Ewangelię. A kim był? Grzesznikiem, celnikiem, kimś, kto siedział na komorze celnej, kto pilnował swojego bogactwa. Tak bardzo słowo przemieniło, tak bardzo słowo dało mu nowe życie. Dlatego możemy śpiewać w psalmie Słowem Bożym żyjemy jak chlebem. I z całego serca życzę tego sobie i wam, byśmy karmili się Słowem Bożym jak najczęściej, byśmy mogli żyć, by nasza dusza, nasz duch mógł żyć. Potrzebujemy tego chleba, potrzebujemy tego chleba, którym jest Słowo Boże i oczywiście tego chleba, którym jest Eucharystia. Pozdrawiam bardzo serdecznie.